Ale już kobiety nie masz.
Nie.
No to masz.
W rolach głównych.
To jest dla ciebie.
To twoja paczka. O, są obrazki. Tylko pokaż od razu, żebyś nie chował. Święty Konon Męczennik. Patron donieś, donosicieli i osób niemyjących się. Drugi.
No pokaż. A.
Papież.
To ja.
To ty.
Dziękuję wam za Dziękuję wam za to. Z całego serca.
Kamień z Golgoty. Wiesz co to Golgota, Krzysztof?
Wiem, wiem.
To może tam położy do kamieni tych, co?
No.
E, k- e, którą e, trzeba założyć.
O, maska.
Mydło.
Mydło, tak? Takie duże mydło. Koperta gdzieś mi powinna być z pieniędzmi. O, jest coś tam.
O, pieniądze.
Pok.
Pieniądze!
No.
Fałszywe.
Jeden konon.
No.
Daj mi jednego takiego, dasz?
Nie no, do pieca pójdę.
Pokaż maskę, włóż mas maseczkę.
Na pośpielisko.
Ty jesteś przystojniejszy.
Może ty nałożysz, to będziesz przystojniejszy. O, bardzo przystojny.
Teraz, po...
O, widzę cię.
Te, teraz, teraz ładniejszy?
Aha. Aha.
Ładniejszy, Krzysiek?
Bardzo ładny był. O, pasztety. Podzielę się z Andrzejem.
O.
O, rzadko,
Masz. Niech bierze, ile chce.
Proszę.
rzadko spotykane.
I prosimy na razie nie przysyłajcie paczek, bo trzeba to ogarnąć. Tak? Krzysztof, weź proszę apel daj taki.
Szanowny Państwo, dziś była MOP i była Straż Miejska. Bardzo proszę nie przesyłać już niczego, bo ja muszę ogarnąć to wszystko, ażeby był porządek.
Bo, bo tak nie może być, no.
No niestety, no ale to e, tego się tak e, od razu nie da ogarnąć.
Przyjedzie auto i pozabiera te najważniejsze te, o.
Co?
Przyjedzie samochód, pozabiera te, o. Najważniejsze.
Nie, tu niektóre trzeba nie piłować.
No ale nikt ci nie będzie piłował z ich.
Nie! Ja powiedziałem koniec!
Oni, oni zrobią tobie porządek, ułożą, a, a potem, potem będziesz se piłował z Andrzejem.
Przepraszam bardzo.
Oni ich pozabierają te popalone, rozumiesz?
Rozumiem.
No. Jacku Aronie, proszę na filmie przekazać zawartość listu dla Krzysztofa. Niech przeczyta te materiały Zdobyte w IPN Warszawa. Ja wam przesyłam ksero teczki Kononowicza i proszę, aby Krzysztof wyjaśnił widzom, dlaczego donosił na SB. Teczka personalna.
Dzień dobry panu. Jacek otrzymał list i tu jest napisane, żeby Jacek przekazał ten list. Kłania się pan Ko- Krzysztof z Białegostoku i proszę pana, skąd masz, masz pan moją teczkę, że ja byłem komunistą? Skąd masz pan? Skąd pan masz? Czy to nie lewe czasami? Czy to nie lewe, panie kochany, pan e, mnie nie wiadomo co robisz? Aby denerwować? Aby pojechać, proszę pana. Ja ten list doniosę do, do policji. I to wojewódzkie doniosę. Zrobię ksery i napiszę.
Nie, do, od razu do tej, do międzynarodowej.
No, proszę pana, wiesz pan co? Pan jest idiotą!
E, dawaj.
Pan jest idiotą! Pan jest idiotą! Więcej nic, do widzenia.
To teraz zobacz, co to za teczka. Co tam jest w ogóle.
To ty byłeś komunistą?
Nie, nie byłem komunistą. Nie byłem, byłem w Solidarności.
To, to, a to są papiery wszystko na ciebie, bo nie zdążyłem zobaczyć nawet. To niby na, to niby na ciebie, tak?
Na mnie. Tak, to wszystko na mnie. Dlaczego mnie przerabiało w papieża? Dlaczego mnie przerabia? A ja wiem, kto to przerabia. Ja pojadę tą kobietę i opierdolę.
Ale Krzysiek, no dobrze, no e, e, nie, niech cię
E, dokładnie. Dlatego, że to była moja dziewczyna. O, i mój podpis podrobiony nawet.
Pokaż.
Widzisz?
TW Falcon, Falconetti i twój podpis.
Tak, tak.
Pokaż tutaj tą stronę.
Zatwierdzono komendant Edward M- Wąsala. A to legitymacja wie skąd? Yy, Ze szkolnej legitymacji. Tu ten sam zatwierdził. Zarządzenie TW Falconetti. Ja nie znam Falconettego nawet, takiego człowieka.
No to, że niby to ty. Taki pseudonim.
A,
No, Falconetti.
że był tajnym współ- współpracownikiem.
A, tu ten list.
Krzysiek, żeby, żebyś ci powiedział, że jesteś jaw, jawnym współpracownikiem, ja bym się mógł z tym zgodzić.
O.
Ale że tajnym, no to już do przesady.
Tu żebyś powiedział, że tak, jawnym jestem.
No.
No, ale że tajnym?
No. Ale nie tajnym, no.
A widzisz? Piszą, że tajnym.
No.
Proszę, proszę go jak człowieka. E, Krzysiek, weź e, tabletki, ale co, zro- co on robi? On, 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 on kupuje e, cukierków i wpierdziela.
Dzień wcześniej mieli, wzięliśmy cukier, miałeś 331, tak? Już było niebezpiecznie.
Tak.
Dzwoniłem do pani doktor, pytałem się, co, co robić.
Ale Jacek, a, ale, ale byłeś e, z cukrometrem, e, mierzyłeś cukier.
Jeśli delika... Jeśli... Tak, zmierzyliśmy. Ty, nie da się to wytłumaczyć. I tobie powiedzieć, nie pij tego, nie, nie jedz tego. Ty dalej swoje. No ja cię za ucho nie będę trzymał. Ty nie masz 15 lat. No.
Jacek, ten, e, pa, e, Andrzej, weź i zrób herbatę.
O, E, sorry, sorry, sorry.
Po... Czekaj, nie oblij mnie, czekaj jakoś.
No właśnie, e, sam się ciebie nie obrać. E, masz Krzyś.
Krzysztof, a ty mówisz, że ty nie masz co jeść.
E, potrzeby.
Wytłumacz mi jeszcze taka kwestia była na tym filmie tam, że ty nie masz co jeść i poprosiłeś Pawła, żeby ci kupił cztery kotlety.
Tak.
Co?
Poprosiłeś Pawła również o to, żeby kupił tobie cztery kotlety, bo ty nie masz co jeść.
A bo mi się zechciało jeść, ja poprosiłem.
Ale, bo ty powiedziałeś, że ty nie masz co jeść. Głodujesz. Proszę.
Nie.
Proszę, to są torby jedzenia. Proszę zobaczyć.
Nie, ja tak nie powiedziałem, on to wymyślał.
No to patrz, no to zaraz tobie to puszczę. Pod zodiakiem. Obejrzyj sobie dalej, proszę.
Kurwa, no to się urwi. Jest niedziela, zamiast zjeść obiad, zamiast ten, to ty siedzisz i się denerwujesz.
Ale wy, wy.
Poczekaj, ale daj posłuchać, Andrzej. Poczekaj.
No.
Zupkę można kupić dla mnie. Gorąco jak? No to kupię ci zupkę, no to nie ma problemu, tylko że...
Może być czajówka.
O, szczawiów. Widzisz, Krzysiek, tylko to jest tak, że dzisiaj ty mówisz, że się, że się ich boisz, a jutro jak pojadę, to będziesz kurwa z nimi siedział, no.
Ale dużo. Nie. Nie, nie będzie.
No, dlatego stoję.
Musisz to jakoś rozwiązać wszystko. Gdzie masz, gdzie masz? Ktoś kurwa cię obiad ci chociaż przyniosą, czy co?
Dobra.
Chodź na ten, na tę zupkę, czy ci kupisz tą zupkę?
Masz.
Kupić. Słuchaj, w dużym baniaku.
No.
Nie masz co jeść? Da dać?
Bo się nie mam.
Nie masz co jeść?
Nie mam.
Iść kupić cztery kotlety i szczawiówkę, tak?
Nie. Nie.
A może pojedziesz taksóweczką, sobie sam kupisz, czy nie?
Nie. A co, a co ci nie stać?
Nie?
E, nie.
Nie, jego nie stać. On tutaj bi biduje. Bidula.
O, o, biedula, e, tego.
On sobie wybrał tak. Przyjedź, Paweł, przyjedź. Pomóż posprzątać. Krzysztof, a może y, Paweł cię siłą zabrał do samochodu i zawiózł y, do szpitala? Siłą związał cię, powiedz. Tak?
Siłą nie, ale powiem, co nie.
Ale związał ciebie, tak? Nie? No powiedz.
Nie, ale
Nie,
No.
co?
Paweł, Paweł za, zastraszył e, Krzyśka,
Zastraszył ciebie, no.
Ale, ale wiesz co ja jemu zrobiłem?
bo, bo ja Krzycha udławił.
Co jemu zrobiłeś? Cicho.
Na siedzenie?
Co na siedzenie narobiłeś?
Nalałem.
Nalałeś?
<laughs> I dobrze, i dobrze.
A to, a to nie pierwszy raz, Krzysztof. A on tak chyba lubi, nie? Wyspał się?
Wyspał się.
Wyspał, dobrze spał? Tak? To co dzisiaj, co? Zaczyna się.
Rewolucja
Rewolucja.
Rewolucja w końcu?
październikowa.
Październikowa? Dobrze, że Andrzej dzisiaj wolne masz.
No. Proszę bardzo, to są nasze efekty pracy.
To tak to wygląda.
To może po, e, pokaż stół, jak teraz wygląda.
Proszę, tak wygląda. Trawkę się skosi.
Mału, pomału.
O te dywany stare wiek wszystko.
Nie, no tak, tak, tak.
Wszystko to idzie we. To niepotrzebne.
Palety nie.
Palety nie?
Nie, nie, pale.
Nie.
No pięknie i dbać teraz o to, żeby e, dalej było tak czysto.
Gdzie wyruszamy? Gdzie my jedziemy?
Do Carrefoura.
Do Carrefoura po co, Krzysztof, jedziemy?
Dorobić klucze.
Andrzejowi.
Nie będę mówić, co będę robić, dlatego że nie chcę, żeby wiedzieli ludzie.
Ale to nie jest tajemnica, klucz będzie miał Andrzej dorobiony.
Nie, no tak, bo to wiesz.
Tak.
Pap, o.
O, klucze dorobione.
To klucze już są Andrzeja do śmierci. Mojej.
I widzisz, Krzyśku, i wszystko jest dobrze.
No.
Andrzejku, przyjmij te klucze.
Dziękuję Ci bardzo, Krzyśku. Dziękuję. Będzie i dla mnie łatwiej, i, dla- i dla Ciebie będzie łatwiej, bo nie będziesz musiał e, biegać, chodzić.
E, Chodzić, biegać do bramki i tak dalej.
Załóż na, na szyję, no.
Nie no tak no. Teraz będą tutaj wisiały.
No.
To będę wiedział, że to od Krzyśka.